Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Cześć i czołem, witam Was we vlogmasie numer 19? Która jest godzina? W ogóle ledwo skończył się 18. Jest 13 minut po północy, ogarniacie? Dla mnie to jest jeszcze 18. A ten już mi mówi: Kinga, słuchaj, ja mam ochotę otworzyć kalendarz adwentowy, ale czekaj, przysługuje mi.
Przysługuje mi. Jest 19?
<laughs> I nie wiem, o co chodzi temu człowiekowi, ale dobrze. Nie, nie chciałeś, mi wiem o tym. Ale skoro jest kilkanaście minut po północy, to dobrze, zaczniemy od razu vlogmasa. Jak tak bardzo chcesz, to spoko.
Mhm.
A właśnie, co robimy dzisiaj, skoro już jest dzisiaj, już jest to nowy vlogmas.
Jedziemy po choinkę, ale kurde, tak mi się nie chce rano wstawać.
Ja wiem, że dzisiaj nie chcę, masz wolną sobotę, kochanie, ale nie ma opcji, ja ci nie odpuszczę tego. Jedziemy po choinkę. Choinki. Bo nie będzie jedna choinka, nie obcinaj mi włosów.
A nie wiemy na razie gdzie. Jaja są.
Ja wszystko wiem, ja wszystko wiem. No popatrzcie na niego, no. Dobra, czekaj, obracam.
Wydaje mi się, że to jest jakiś ciuch kolejny.
Obracam. Ciuch? Ciuch taki mały?
Nie. Coś przeciąłem w środku. Mucha? Czemu mucha? Co? Ładna.
Bo mi się bardzo spodobała.
No spoko. Fajne. Tego się nie spodziewałem.
No jest to tak, ta mucha wygląda, taki ma wzór.
Ej? Co?
To jest taki kolor granatowo-szary.
Taki ekri.
No, na pewno nie ekri. Taki grafit.
Antracyt.
O, można powiedzieć na grafit. Ładna, nie? Podoba ci się?
To jest kolor...
To będzie taka idealna
To jest według mnie taki ciemniejszy 70-16.
to <laughs> będzie taka idealna mucha na Wigilię na przykład. Prawda, kochanie? Na święta.
Dobrze.
Jak ty sobie otwierasz, to ja proszę bardzo, mogę. Dziesiąteczkę. Asos, ała! Dziesiąteczka w Asosie.
Jezu, patrz jak ona znowu rośnie.
Na podłodze.
Ty, patrz co ona robi.
Dzisiaj w kalendarzu Asosa mam żel do brwi. To jest Florence by Mills. I popatrzcie na tę szczoteczkę, jaka ona jest mikro. Masakra. Takiego żelu do brwi jeszcze nie miałam, ale bardzo się cieszę, że mi się trafił, dlatego że aktualny, którego używam, mi się kończy. Także zarąbiście. Cześć, cześć vlogmasowicze, gotowi na nowego vlogmasa. Już się witaliśmy, jak się ziewa, masakra. Już witaliśmy się z wami zaraz po północy. Teraz mamy godzinę 8:22 i jedziemy po choinki.
Wiesz co, Wojtek, ja sobie zdałam sprawę z tego, że gdybyśmy nie pojechali po te choinki dzisiaj, to nie pojechalibyśmy w ogóle, bo nie mieliśmy czasu.
No, a po co nam choinka?
Po co nam choinka? Wylecisz zaraz z tego auta. Powiem wam, że jest dobrze, bo ledwo co tutaj przyjechaliśmy. Jest ogromny wybór choinek. Oczywiście wybieramy jodłę kaukaską i dużą już wybraliśmy, więc jest super. Teraz pozostała nam do wyboru mała. Wojtek, a ta?
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around.
Kupiliśmy choinki. Kupiliśmy jedną dużą do salonu i jedną małą do sypialni tym razem, nie do salonu. W tamtym roku było do... Nie, przepraszam. Jedną do salonu dużą, a drugą kupiliśmy do sypialni, nie do jadalni. W tamtym roku było do jadalni, ale w tym roku będzie stała choinka w zupełnie innym miejscu, więc po prostu, żeby tak nie było za dużo, w sypialni świeża, pachnąca choineczka, to jest super sprawa, co? Chociaż ja chciałam kupić wczoraj sztuczną, ponieważ byliśmy z Wojtkiem w sklepie Neodom i bardzo spodobała mi się, była sztuczna choinka, która po prostu już wyglądała jak żywa, zarąbista. I chciałam ją kupić, Wojtek mnie przekonał, że kupimy żywą, co? Więc mamy dwie piękne, żywe choineczki. Nic tylko Wojtek ubierać. Tak więc mamy dwie choineczki, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo po pierwsze wybór był duży, a po drugie szybko nam poszło. Naprawdę szybko nam poszło. Ale my nie jesteśmy raczej osobami tymi co wiesz, ględzą, że taka nie, taka nie. Wybraliśmy super dwa strzały i zarąbiście. Ulica, jakbyśmy mieli podać, Tarnowska ile?
To jest chyba Tarnowska jeszcze, no. Nie wiem, naprzeciwko tego miasteczka multimedialnego, tego kościoła tam.
No to już wiecie. No i...
W Zabełczu.
No, dobra. I Boże... I wracamy teraz do domu. No i co? Ja... Dzięki. Dzięki. Wracamy teraz do domu. Wojtek nie wiem, co będzie robił, ale ja lecę się ogarniać, ponieważ oczywiście na godzinę 10 mam do pracy, jest 8:57. Tak więc tak. Niestety, sobota w pracy, jutro też niedziela w pracy i tak.
And people please, but this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it
Gdzie ją mam dać?
Pięknie stoi. Pik. I mamy choinkę sypialnianą i salonową. Dwie chojanki. O kurde, ciężkie to.
Co to jest, Mija?
Teraz musimy znaleźć te.
Supposed to be making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire.
Hej Wam, wróciłam niedawno z pracy, zrobiłam obiadek, zjedliśmy i teraz stwierdziłam, że przyszła idealna pora na otworzenie kalendarzy adwentowych. Z samego początku vlogmasa, czyli już zaraz po północy otworzyliśmy Wojtek swój kalendarz, ja otworzyłam Asosa. No i zostały mi dwa kalendarze, czyli Rituals oraz NYX. Tak więc zabieramy się za otwieranie. Zabieramy się za otwieranie 19 i popatrzcie, jak już mało okienek zostało do końca vlogmasu. To jest niesamowite, jak ten czas szybko przeleciał. Dobra, co my dzisiaj mamy? Pomadka. I mamy dzisiaj matową pomadkę o odcieniu White Caviar. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. I tak wygląda pomadka na swatchu. To jest taki brudny, ciemny róż. Bardzo ładnie wygląda. I 19 w Rituals. Dzisiaj mamy duże okienko. Tak, myślałam, że to będzie pianka. W dzisiejszym okienku mamy piankę do mycia ciała i jest to seria Ritual of Karma. No i też nasz narożnik mógł poczuć zapach tej pianki. Jest naprawdę bardzo ładny. Dzisiaj naprawdę jest nie mój dzień, mam takiego pecha, że nie wiem w ogóle, co się dzieje. <laughs> Kto tu się tak nagle obudził? Co? Już nie chce ci się spać? To śpisz czy otwierasz kalendarz? Wybieraj. Aha. Szukaj. Szukaj! Szukaj 19. No szukaj, dawaj.
Dzisiaj naprawdę jest jakiś dziwny dzień, bo nawet Mija nie chce otworzyć swoich kalendarzy. Tak więc stwierdziłam, że zakończę tego vlogmasa. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie był może on jakiś super długi, ale nie chcę, wiecie co, na siłę nagrywać, a dzisiaj nie mam zbytnio dobrego humoru i nie chcę tej kiepskiej i złej energii przekazywać również Wam. Także widzimy się jutro. Myślę, że w znacznie lepszym humorze. Co prawda jutro idę do pracy, w niedzielę do pracy, więc... ale da się przeżyć. Także myślę, że jutro humor będzie lepszy. Do zobaczenia jutro o godzinie 16 we Vlogmasie numer 20.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.